Jaki koleś. Buongiorno. Sobota. Szósta piętnaście. Kawusia. Jedziemy na wykopki. Do wody. I jest fala. Z dwóch maniek jest fala. Duży Zbigniew już jest na miejscu i zdał relację. Ale wejdziemy. To jest polskie Miami. No, są fale. Ale jesteśmy nad morzem. Z tamtej mańki jeszcze gorzej jest.
Siema.
Siema. Jest łukowy paprykarz.
Tak.
Super. A, danke schön.
Smacznego.
Buongiorno.
I to, i to.
Duży Zbigniew tutaj już spał.
Tak, ja pilnowałem miejsca tutaj.
Ale wy, wypłycenie jest, nie? Fajne. Mogę z tobą pochodzić?
Eee, w ostateczności.
A, a jak coś znajdę?
No to będziesz miał znalezione.
Dobra.
Mm, mm, mm.
Morze możliwości, nie?
Dycha jodu.
Gdzie czuć złoto?
Nie wiem.
On wie. Albo pięć złotych, albo nie pięć złotych. Drugi sygnał. Jest piątka, panie, zobacz.
No zobacz, jak tu nie,
Adaś, pięć ziko.
jak tu nie kopać?
Jak żyć, panie premierze? Łopyl. dziesięć groszy. Czysty sygnał na ziko. Albo na coś podobnego. No nie, dwadzieścia, dziewiętnaście. Jest hajs, depozyt, patrzcie tam. Jest złotówa, ale tam jest jeszcze na dwa złote sygnał. Poka, poka. sto procent. dwieście groszy. Jest dwa złote. Czyli już trzy i jeszcze na dziesięć groszy tam jest sygnał. <laughs> Jeszcze. Duży depozyt monet. Depozyt monet. Chyba dwuzłotówka jeszcze będzie, ale tu bije jeszcze obok. Jest. Pięć złotych z jednej dziury na razie. Dwie dwójki Ziko, ale jeszcze bije. Ziko czy srebro? Złoto jest pyt. Panie, to jest coś dużego.
Tak?
Nie mogę wyjąć, bo jestem młotkiem, mam lasem. Dawno nie było.
Jak zobacz, jak srebro wygląda.
Albo jak to złotówka. Jak Ziko z P R L-u. Nie, złotówka.
Co?
Fajna?
Co?
Fajna?
Mhm, jak ja ci zazdraszczam, ile ty masz monet?
Dużo. Się nie będę chwalił.
Chyba taki składany.
A to jest ten składany. <laughs> Samsung. O panie. Ale fajny.
Musiał być, mówię.
Tak się złożył i zapomniał otworzyć. Dobre.
Musi położyć i tak patrzeć i tak.
No. Pękło się komuś. I tak se głęboko leżał?
Nie, tak płytko na wierzchu.
A to jeszcze etui jest. Może pod etui coś jest.
<laughs> Fuj, on sam jest fuj.
A to nie jest etui? Mogę go otworzyć?
Nie.
No nie, to nie jest.
Oryginalnie zamykane, klejone.
To ja ci zepsułem, sorry. Szkło się...
Teraz, teraz sorry, zobacz co narobiłem.
Szkło się wymieni, będzie git. No, fajnie. Pierwszy twój telefon w tym sezonie.
No.
Ja pierdolę. Myślałem, że Ziko kopie. Ja pierdzielę. Ja. Duży, takie coś to... Ja pierdzielę, ty. Widzisz to?
Nie widzę, już idę.
Jaka jazda bez trzymanki. Kurde. Kopię sobie złotówkę. Mega mistrzostwo. Takiego lwa to jeszcze nie widziałem. Wow. Piękna sprawa. Normalnie szok. Idę pokazać dużemu. Wykrywać nie coś. Normalnie na dwadzieścia siedem biło, nie?
Gruby kotlet.
Pochwal się.
Lew.
Uuu.
Ho, ho, ho.
Kawał srebra, panie.
No właśnie, że kopałem, mówię, zaraz ta złotówka będzie.
Uuu. Wow.
Włączę, nie?
Hmm, hmm, hmm. Brawo ty.
Kurde, jednak umie jeszcze, nie?
Jednak jo.
Coś pięknego.
Śliczny.
No, śliczności.
Ja wiem czemu ja tak mam. Bo wykrywacza nie włączyłem.
No to trzeba włączyć. <laughs> Jo. Adam na pewno ma dużo pieniędzy.
Pieniędzy?
A ile ty masz?
To samo co dwie godziny temu, dalej trzydzieści groszy.
trzydzieści groszy. Adam, chodź zobacz.
O ty.
Też to powiedziałem, o kurwa. Piękny lion.
Ja cię.
Głęboko skubaniec był, ale bił jak ziko aluminiowe. Dobrze go nie dziabnąłem, nie? Taki ma pyszczek delikatny.
No, ale piękny.
Pyska urwał.
No. Ty no trzeba. Coś takiego to nie widziałem, nie?
No i to kurde sreberko czyste, nie? dziewięć dwa pięć.
No a tu już...
No, no, no
Ale kawał palucha, nie? To chyba męski jakiś, co?
No, muszę być tak, no.
Taki bardziej kastet. Kołujemy w stronę bumbumów.
i tak nic nie ma.
Bo tu i tak nic nie ma. Ja idę za tobą. Jak nic nie ma, to idę za tobą. Zobacz, Adaś. Już mi się ciepło zrobiło. Podejmiesz?
O.
Sygnał dziesięć, jak na dziesięć groszy.
Ale to jakiś...
Ale... Shit jakiś?
No, chyba tak, bo...
Ile masz?
pięćdziesiąt groszy.
Ale jazda bez trzymanki. Ostatnie sygnały, nie?
A ja dwadzieścia jeden.
Groszy? Oczko. Brawo wy. Koniec zajęć szatnia. Kolec to się taki dziesiątkowy sygnał. Lew. Ziko. pięć, sześć, osiem, dziesięć. dziesięć złotych dwanaście groszy.
Czekaj, jakiegoś podrzuta zrobię.
Masz?
Nie ma skąd on.
Fantem dnia u dużego jest telefon.
Telefon. No ja wyciągnąłem jeszcze czas.
A u Adasia?
No, dzisiaj groszaki były.
Ale śmieci posprzątałem sporo na plaży, nie?
Tak, pół torba śmieci, no.
Przed sezonem. No i kurde, opłacało się.
A ja.
Na paliwo trzy dychy wydane, ale poszukane jest przynajmniej. <laughs> Także u mnie dzisiaj fantem dnia jest Lion.
Głowa przewietrzona.
Takiego też jeszcze nie widziałem. Tak to wygląda. Ło, panie. <laughs> Mistrz. Zobacz, to trochę waży. Mega mistrzostwo. Skarby jak ta lala. I co tutaj taki lepik może, nie? Mistrz. Podsumowanie.
Podsumowanie dnia.
To jakiś sygnet pewnie jest ten z mosiężnej nakrętki, co?
Także zapraszamy do Rewy. Sezon zaczyna się.
Już nie ma po co, już wyczyszczone.
A tu masz nieśmiertelnik fajny. O, tu jest dziesięć gram. Zobacz, dziesięć gram gold, golda.
czternaście karat napisane, zobacz.
Wszystko jest, panie, oryginał. Daj mi trzy minuty w domu, będzie się świecił.
Ale jest, jest ten, co? Jest kurde, kurde, konkret, nie?
Jest moc.
Tak.
I duży <laughs> makaronów nakosił. Mistrz. Naprawdę, ci powiem, z tego fajny medalik by zrobił, nie? Jaki koleś.
No to część, reszta w domu.
A gdzie to, to tutaj w tym?
Tu w Rewie. W Rewie, no. Ale ciepło było, nie? Mistrz. Lecim, ja jadę gotować rosół.
Tak jest.
I z Adasiem się widzimy w maju dopiero, tak?
No w maju, w maju, pod koniec maja.
A duży Zbigniew, kiedy nas zaprosisz?
Yy, ale ty za dużo wyciągnąłeś, tu nie ma takiej opcji.
Dobra. Trzymajcie się.